Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo. Jasna Góra. Miejsce głoszenia Ewangelii. Jasna Góra to wyjątkowe miejsce na historycznej i duchowej mapie Polski. Znajduje się tu sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej z jej cudownym wizerunkiem. Na przestrzeni wieków pośród setek milionów osób pielgrzymowali na Jasną Górę ludzie wszystkich stanów i zawodów, królowie i poddani, bogaci i biedni, młodzi i starzy, dzieci i rodzice. Kardynałowie i biskupi, księża i zakonnicy, a w naszych czasach papieże i prezydenci państw. Przybywają na to miejsce, aby spotkać się z Maryją, która pomaga zmienić życie na lepsze, nawrócić się, znaleźć rozwiązanie naszych problemów. Na Jasnej Górze Najświętsza Maryja Panna zapewnia nas o swojej pomocy i prosi, byśmy uczynili wszystko, co mówi do nas jej Syn. Na jej prośbę, może bardziej niż gdzie indziej, ludzie przyjmują tutaj do swojego serca słowa Pana Jezusa i wprowadzają je w życie. Święty Jan Paweł drugi powiedział, że Jasna Góra jest miejscem szczególnego głoszenia Ewangelii. W tym roku Jasnogórskie Sanktuarium przeżywa wielki jubileusz trzystu lat od koronacji cudownego obrazu Matki Bożej. Warto więc bliżej poznać tajemnicę Jasnogórskiego Sanktuarium i głoszenia tu dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, jedynym Odkupicielu człowieka.